Okej, witam was widzowie w następnym odcinku z serwera PikoMC. W dzisiejszym odcinku będę robić z moim kolegą Wiktorem A K Popka dwa bitwę na skrzynki na serwerze PikoMC. Także tutaj gdzieś jest właśnie
Witam, witam.
O, jest właśnie, przywitał się. Mm, o, tutaj. Daj mi wymianę.
Dzień dobry.
Wymianę mi daj.
Aha. Masz.
Właśnie teraz mu daję klucze. Tutaj pierwszą połowę, drugą.
Ja ci mogę za to. Albo dobra, nie dam ci.
I tutaj.
<laughs>
Dobra. Po kluczu lecimy, ale poczekaj, no trzy, cztery.
No to co, lecimy, tak?
Zacznijmy od miniboxa, bo to będzie chyba najlepsze. Ja sobie przełożę kryształki. Nie, to nie są te niebieskie kryształki, to są B B B.
No w sumie racja.
Dobra.
Ty właśnie zareklamowałeś serial Bre- Breaking Bad.
Znaczy... Możliwe. <laughs> Dobra, e, nieważne.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Uwaga.
Ja już otworzyłem.
Dobra, dobra. Co wyleciało? Bo mi wyleciało siedem utwardzonych żelaz.
czterdzieści osiem. czterdzieści osiem kamienia.
Pff, to ja miałem zdecydowanie lepsze.
No to ty masz lepiej. Bo ja miałem czterdzieści osiem kamienia.
Tą rundę wygrywamy wiele, ej ja.
Dobra. Lecimy. Lecimy, kolejna.
Dobra, dobra.
Trzy, dwa, jeden.
Ja już otworzyłem. Ach, obok był klucz dla mnie, yy, do mego boksa. Wyleciało mi czterdzieści dwa piasku. Dobra. Kolejny skrzynka.
Tyle samo, to samo mi wleciało.
<laughs> X D.
czterdzieści dwa piasku.
Dobra, trzy, cztery.
Dobra. Trzy, dwa, jeden.
No wycisz się, nie chce się ty gówniarzu. E, wyleciało dwadzieścia dwa piasku.
czterdzieści dwa piasku.
A nie, mi też czterdzieści dwa.
czterdzieści dwa.
Że teraz nie. Dobra.
Dobra, lecimy.
Lecimy, lecimy.
Trzy, dwa, jeden.
A, no i widzowie, zapraszam was na... Co?
Siedem utwardzonego piasku.
A, okej. Zapraszam...
Siedem utwardzonego piasku.
Za...
A ty?
No, mi wyleciało akurat trzydzieści osiem diamentów. Okej, to dawaj kolejną skrzynkę. Ja w tym czasie mogę powiedzieć, że, że zapraszam was y, na moje streamki.
Dobra. To lepsze masz. Dobra.
Y, one są codziennie o godzinie, no około piętnastej. Dzisiaj akurat będę robić nie, bo nagrywam to o dziewiętnastej, jak możecie zobaczyć. Więc dzisiaj akurat nie będzie, ale zapraszam was. O, właśnie.
czterdzieści osiem piasków.
A mi o,
czterdzieści osiem piasków mi wyleciało, super.
mi osiem utwardzonych
Ej, dobra, ej, przyspammy trochę to szybciej, żeby było. Ja już otworzyłem.
Dobra, no to otwieramy cały czas.
Ej, przyspammy, przyspammy, żeby trochę szybciej było.
Dobra, tylko nie dopamiętam co.
Bo miniboxy to tam wiesz.
E, co się stało?
Wywaliło cię z serwera.
Aha, wywaliło mnie z serwera. To fajnie.
Nie wiem, wywaliło cię z serwera. Ale ja sobie, ja sobie przespi-, przespeedrunuję i zobaczymy, co mi najlepsze wyleci z nich.
Aha.
Mówimy swój najlepszy drop, jaki nam wyleciał. Ok?
Dobra. Mnie wywaliło za jakiś czas. Nie wiadomo co. Dobra, przyspam. Na końcu tylko mi powiedz, jak zostanie ci giga, gigabox.
Mówimy swój najlepszy drop.
A ja wam powiem tak, e, widzowie. Bo ja ogółem mam dla was konkurs dzisiaj pod tym odcinkiem. Osoba, która napisze jakiś komentarz, zalajkuje, nie licząc ciebie, Wiktor, Popkę dwa, dostanie ode mnie,
<laughs>
co się śmiejesz? Dostaje, dostanie ode mnie gigaboxa. Więc polecam lajkować, to będzie wszystko sprawdzone. No a jeśli chodzi o inne kwestie, to zapraszam was do sklepu PikoMC. Tam też fajnie można sobie kupić pikocoiny, tutaj pewien to zakupił właśnie, jak mogliście zobaczyć chwilkę temu. Ja na przykład z PikoMC kupiłem też pieniążki. Co się śmiejesz? Co się chichrasz? Co mi wylatuje dobrego, nie chcę pokazać.
A co ty się tak chwalisz, co?
A, ta, a co?
<laughs> A ty się chwalisz?
A co? A ty nie, a ty nie, nie jesteś?
Ta informacja, kurde, mówisz, co? <laughs>
Dobra, tak jak jak wejdziecie na PikoMC sklep i będziecie chcieli skupić, to pamiętajcie o sklepie, sklepie, o kodzie I G I.
No w sumie. O, o kodzie Igi.
I G I, I G I. I G, I G, I G.
Igi. jeden zero jeden.
jeden zero jeden. Tak, najlepszy kod.
Dobra. Dobra, to jest hit. Chłopie, wyleciały mi już dwa klucze do Megaboxa i to jest mój najlepszy drop. Dwa klucze do Megaboxa.
Aha.
Wow.
Mi wyleciało pięć tysięcy. Dwa razy po dwa tysiące, także pięć tysięcy jak.
Nice. Ale chyba klucze do Megaboxa... Chyba klucze do Megaboxa są lepsze według mnie.
siedem, siedem i pół tysiąca już mi wyleciało, także...
Dobra. I ja mam już koniec miniboxów. Ja mam już koniec miniboxów.
Słuchaj, ja już też dropnąłem dwa megaboxy.
Moja najlepszy, mój najlepszy drop z tego to według mnie Megabox.
No, ja też dropnąłem dwa megaboxy, a mi jeszcze zostało pięć mini kluczy. Także fajnie, fajnie.
Fajnie. Mi tutaj dropi dużo rzeczy.
Dobra, ja do swojego Ender Chesta wrzuciłem wszystkie rzeczy, jakie mi dropły z tej skrzynki.
Ale do czystego.
Jeszcze diaksy. Do mojego Ender Chesta wszystkie rzeczy, jakie mi dropły. Z miniboxa.
Dobra.
Ile ci jeszcze zostało miniboxów?
Dwa.
Mm, Okej.
Dobra.
To jest last?
Teraz będzie last, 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 last.
To, to jest last, no. <laughs>
Dobra, ostatni mini, mini box.
No i koniec. To.
Co będzie? Co będzie w ostatnim?
Dobra.
Dobra, poczekaj. Teraz ja muszę Ender. Ender chest. E, do szóstki na przykład wrzucę. Co mi dropnęło? To mi dropnęło na przykład.
Ja mam w dziewiątce.
Dobra. Jak widzicie, to mi dropnęło, widzowie. E, z tego. Jeszcze mogę tutaj dać o pyk pyk. I to mi dropnęło. Mój najlepszy drop ogółem z miniboxów to były najprawdopodobniej dwa miniboxy, w sensie dwa mini, dwa megaboxy. Więc y, ja sobie je otworzę. Mam nadzieję, że jeszcze popkę dwa nie otworzy gigaboxa.
<laughs> Ej, ej, mi też wyleciały dwa miniboxy.
Aha.
Ej, mi dwa miniboxy też wyleciały.
Aha. Dobra.
Otwieramy? Te dwa, które nam wyleciały? Dobra, trzy, dwa, jeden.
Dobra.
Uwaga.
Co mi z pierwszego?
I z tych megaboxów mi wyleciało. No jakie gówno!
Czty... Nie mów tak. Mi wyleciało czterdzieści osiem ognia. Co będzie w drugim?
Mi czterdzieści, mi czterdzieści dwa emeraldy, no.
A mi pięć, a z drugim mi wyleciało pięć tysięcy golda.
Mi czterdzieści dwa emeraldy i korzenie. I cz-
A mi wyleciało pięć tysięcy salta. Dobra, otwieram dziesięć.
A mi chłopie... A, a, ej, ale wysłuchaj mnie, chłopie, a mi wyleciało y, tego, czterdzieści dwa emeraldy i czterdzieści dwa korzenie.
Aha, widzę. Wydaje mi się, że ja mogę mieć...
Dobra, pięć, y, osiem utwardzonych tych, osiem utwardzonych diamentów.
Że ja mogę mieć los.
Jak na razie najlepsze, co mi dropło, to korzenie.
Dobra. A mi najlepsze, co mi dropło, to wydaje mi się, że pięć tysięcy salta.
Nie tak. O, y, dobra, dobre mi dropło, dobre mi dropło, dobre mi dropło, ale nie powiem, co mi dropło, ale dobre.
Co ci dropło? <laughs> Nie powiem, ale dobra.
A y, tego, y, trzydzieści, trzydzieści sześć y, tych kryształów. O, w ogóle krwawy kapitan. Let's go, dobra.
Co ci wyleciało?
pięć tysięcy voucher, S?
No mi też wyleciało pięć tysięcy voucher.
Szczerze nie chcę biją tego boksa, nie chcę mi się na niego iść.
No mi się też nie chce i tak i tak mam pierwszy raz.
Dobra.
Dobra.
Od, od, la, last, last, last megabox.
Kurde, ale gówno mi leci. Czekaj. No klucz do miniboxa mi wyleciał, klucz do miniboxa mi wyleciał.
To otwieraj. Last, last, co mi wypadnie z lasta?
Kupię. Mój najlepszy drop to trzydzieści sześć tego, trzydzieści sześć kryształów, nic więcej.
Mój najlepszy drop to wydaje mi się, że było albo dwadzieścia Kardashian.
Wygrałem z tobą, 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 wygrałem z tobą.
Co?
W ostatnim mi wyleciał StatTrak.
Aha, no to fajnie.
W ostatnim mi wyleciał StatTrak.
Dobra, ho nie Maru, tylko ho. Do tego, do skrzynki.
Dobra, i last big box.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden.
Dwa. Dobra, co wyleci, co wyleci? czterdzieści dwie magmy. To tobie wyleciało?
Wiesz, co mi wyleciało?
Co?
Sprawdź sobie, jaki jest najsłabszy drop.
Nie wiem.
W międzyczasie, kiedy tutaj się prowadzą bez znaczenia jakieś rozmowy z moim kolegą, ja was zapraszam na serwer Minecraft, czyli PikoMC, yy, i tutaj macie ogółem zdjęcie.
sześćdziesiąt dwa siana.
Ale widzowie, ale widzowie, widzowie, to
Najsłabszy drop mi wyleciał. I
widzowie, to nie jest wszystko. To nie jest koniec odcinka. Czekałem na to prawie dwa dni.
czekaj, idę na... Chodź na tego, chodź na bossa. Hitniesz go raz i dostaniesz tego. Hitniesz go chłopie raz i dostaniesz darmowy kluczyk.
Dobra.
Spadł boss, spadł boss, góra, góra, boss.
Dobra, idę. Z-, nagrywając odcinek będzie ciężko, ale postaram się.
Mandziuro to koks mnie jakiś zabił.
E, nie wiem, czy go hitnąłem.
Jest, walłem bossa, walłem bossa sto procent.
Ja nie wiem, czy go walnę, ale widzowie, jak mogliście zauważyć chwilę temu, tak kupiłem.
Walłem go.
Kupiłem Pico Coina.
Musiałem go walnąć.
Pi, y, Pico Coina. Nie kupiłem Pico Coina. Kupiłem Pico, Pico, y, Pico Boxa. Więc będzie to drogie na pewno. Zobaczymy, co mi wyleci stamtąd. Może mi wyleci coś totalnie O P. Może...
I czemu ludzie się jakby fokusują na ludzi, którzy wylatują z bossa?
Nie wiem.
Walłem bossa, walłem bossa sto procent. Walłem bossa. I dobra, to mi się już nie chce iść na tego bossa, jak ja go już walłem. Ja sobie pozabijam jakichś frajerków.
Ja nie wiem, czego walnę.
O, szept jakiś leży ode mnie. O, X-Reka mnie zabił. Czekaj. Jakiś Tymoteusz mnie bije. Który szczeka przed tym.
Ciężko tutaj.
Dobra, walę mu sto procent, ja już z niego nie idę. Ej, za ile wystawić StatTrak?
Nie wiem, czy się nie pytasz. Ja nie wiem, czy go ja go walę, bo też na niego nie idę, ale widzowie, mam jeszcze Pico Boxa.
Ja go walę.
Pico Boxa. Idę otworzyć Pico Boxa. Najlepszą skrzynkę obecnie na serwerze.
Skąd? Skąd ty to masz?
Za czas kupiłem.
A skąd ty to masz?
Za czas. Otwieram, dawaj. Przychodzisz do mnie, czy zakupujemy sobie czas?
No niby masz.
No chodź.
No jestem tu.
A, dobra. Otwieram.
No ja jestem tu.
O, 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 dobra.
No ale ja tu jestem.
To są zarąbiste rzeczy. To są zarąbiste rzeczy. O, Gem Boost osobisty na pięć minut iks pięć.
No. Nice. Dałeś mi proszę, bo ja chcę się wymaksować.
Dasz mi proszę. No, no ciężko, ja też bym chciał.
Ja, ja ci mogę dać StatTrak za niego. Ej. Ja mogę ci dać StatTrak za niego.
Jest to... Jest to co najmniej śmieszne. Dobrze widzowie. To już będzie koniec tego odcinka.
Ja ci mogę dać StatTrak za niego.
Zamknij się. To już jest koniec tego odcinka. W dzisiejszym odcinku to już jest tyle. Yy, bardzo yy, was żegnam serdecznie. Pamiętajcie,
Nie mów tak!
żebyście wbijali na yy, serwer Discord PikoMC, jak i na serwer Minecraft PikoMC kropka p l.
Oraz serwer, oraz serwer Minecraft.
Zamknij ryj. Pamiętajcie oczywiście na serwer Minecraft, jak i Discord. Oczywiście wszystko będzie w opisie. Nie wiem, czy z linkiem, ale na pewno będzie. Więc y, was zapraszam. Y, a jeśli chodzi o sprawy organizacyjne, y, to pamiętajcie, żeby y, użyć kodu y, I D jeden zero jeden. I to będzie wszystko. Także nara, do następnego. Elo!